W dzisiejszym odcinku dowiemy się, na co choruje Boruchi.
To ty się prujesz pod sceną, pod grupą G-Shocka.
Biegunka rozbryzgowa. A także dowiemy się, ile mam lat.
Ty zawijak, ale ty jesteś boomer już, masz żeton 10-letniego weterana. Że ja 10 lat temu to ja w piaskownicy się bawiłem. A nie w CS-a grałem. Cześć, bazę.
A ja już wtedy żemlamił. <laughs> Zapraszam. Mam nadzieję, moi drodzy, że ten wstęp wam się podobał. Teraz zapraszam was na odcinek z Counter-Strike'a. Tak wiem, gier nie było dawno na moim kanale, także wrzucam jedną z nich. Drugi powód, dlaczego ten odcinek wlatuje na mój kanał w tym tygodniu, jest taki, że odcinek z naprawy składa się o wiele dłużej, o wiele ciężej, także na ten odcinek, o którym wam mówiłem z naprawy samochodu, jeszcze chwileczkę musicie poczekać. I jeszcze jedno. W opisie tego filmu dodaję linki do zbiórek i do profili facebookowych, tak żebyście, jeżeli jesteście w stanie i chcecie, tak żebyście po prostu pomogli ludziom na Ukrainie walczącym o swoje. Ja już nie będę przedłużał i zapraszam was raz jeszcze na oglądanie.
Czyli rozumiem, bez kupowania challenge, bez kupowania challenge, okej. Żartuję.
Ale spokojnie, mordeczko.
Że zawsze jestem spokojny. O co ci chodzi?
Nie zawsze.
Dobra. Implantuj.
Zaimplantowałem, mordeczko.
To nie dentysta. Implantuje bombę. W mgnieniu igły. Jeszcze jeden.
Ale gdzie?
No, idź tam się wywalić. Nie wywalił się jednak.
Uuuu! To ja już 30% celu na ten mecz mam zrobiony, nie?
No tak. Jaką masz misję? Ile zrobić killi w tym meczu? 5?
Nie, 3. Chcesz Galila?
Ile? Oczywiście.
No to chodź. To ci dam.
Żartuję. Nie będę teraz marnował mojego dobrego respa. Patrz, ja to wykorzystam. Rzucam flesza i się wbijam. Oni nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Dawaj tego Żyda, dawaj!
A, widzisz, przygwoździłem go, mordo.
Dobrze, dobrze. Daj Galila, daj Galila. La, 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 la. Dzięki. O. Co chcesz za niego? Co chcesz za niego? Uuu. Może te kajzerki.
Sprzęgło. I dwumasę. Jedyne 2600.
Jakbyśmy byli w czasie COVID-a, to bym ci wcisnął kit i bym ci papiery te toaletowe, bo bym mówił, że by potem nie było.
Srajkę. Srajkę!
Płyny do mnie się...
No nawet go nie trafiłem?
Normalka, nie?
No to w sumie tam.
To nie trafi, no co, nic nowego. Wiesz, że ten... Była specjalna płyta winylowa zespołu Akcent Zenona Martyniuka.
I ja jej nie mam?
200 sztuk limitowanych tylko <laughs> z podpisami i certyfikatem autentyczności.
I ja jej nie mam?
No ja chłopie. Na Allegro widziałem ostatnio 1000 zł.
Jezusie i Maryjo, za Zenona.
To inwestycja roku.
Co za... Jakiż to niegodziwca mógłby sprzedać Zenona tak wykwintne dzieło sztuki. No ja.
No ty byś sprzedał, bo byś musiał chwilówkę spłacić. Ja ci mówię.
No w sumie fakt. <laughs> Kurwa.
<laughs>
Wchodzi przez to okno.
No spokojnie! Czekaj, coś nie coś potrafię.
Tam jest... No.
<laughs> Coś nie coś... Ale nie chyba sztuki walki.
<laughs> No coś tam, coś tam potrafię, mordo.
No coś tam, nie coś potrafię.
<laughs> O! O!
Siu!
O! Patera, patera, pa. Nawet wszedł smoke.
Opa,
Tera, pa, pa na to, pa na to, pa.
Chyba sobie odpaliłeś jakieś cheaty.
Nazywają się Konan Koneger. No!
Ja, jeszcze jeden okno.
Panato, panato. Ten skill. Ten spokój. O
Co? Strzelił tylko za WP ten już.
<laughs> A myślałem, że to przeciwnik. Myślałem, że cię zabili. Za 54 mu dałem. Szczel go, piw paf. On sobie poszedł, patrz. Widzisz?
Dobra, dobra. Na szorcie.
Ajajaj, 90 w dwóch, prawda, z drabinki wyszedł luj, Menel. Strzelaj go. Drugi ma mało. Bardzo mało.
Nie
Bardzo ma mało, a ty masz 5 kul. Mam 3 telefony.
mam mało, ale... Ja pierdolę. Nie wiedziałem, że słuchasz rapu.
Ja tylko prawdziwego rapu. Niemiecki truskul. Klaphead, Tachul, Paffendorf.
Rozumiesz? Leroya.
Ale tej płyty z rejsu przez Atlantyk?
No coś takiego. I nawet nie zna żadnej płyty jego weź.
No bo ja jestem tylko anty-Leroy.
Dobrze, jakbym ci nie powiedział, że masz go zabić, to byś go nie zabił.
To prawda.
A tak, to chociaż coś tego typu. <laughs>
Twoje słowa zawsze mi dodają otuchy.
Kup mi pompkę.
Ja ci zaraz kupię.
Pompkę. Ale to?
Proszę.
Co?
To jest lepsze, bo to na daleko też zadaje trochę. A nowa to nie. <laughs> No to dużo zadało. Śmiechu warte. Dacie moje cheaty? Ba, idzie tu. Będzie 3, 2, 1. Pomyliłem się.
Tu wyjdzie, zobaczysz. Tu wyjdzie. Wyszedł.
Ja się zesrałem. Wow, ale masz rangę! Lepszą ode mnie chyba. Nie, nie masz.
Ja ogólnie to nie mam.
Dostałem karambita! Dostałem karambita! Po meczu. Dostałem karambita! Zalakowane graffiti.
Aha.
Ja pierdzielę.
Aha. Także, tak jak widzieliście, moi drodzy, nie było łatwo, oj nie. Ale jakoś się udało. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Przypomnę wam jeszcze raz o linkach w opisie filmu. No i również zapraszam na Ting Tonga. <laughs> Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.
Aha, mów mi Dave.
<laughs> Mów mi tej. O nie.